Dzień dobry, witam piątka, siemaneczko, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Cię. Dobra, bez przesady. Dzisiaj się źle zaczął dzień, po prostu źle się zaczął, bo e, widziałem wczoraj taki uchwyt na telefon, żebym go nie musiał trzymać, bo teraz go trzymam po prostu drugą ręką, o tą. Żebym go nie musiał trzymać i mam takie coś do tego, to jest w tej chwili na GoPro, a mam też taką nasadkę na telefon. I wczoraj ją widziałem i miałem ją w rękach i nie wiem, gdzie to jest. I to jest zła wiadomość, bo nie chcę trzymać ciągle tego telefonu. Dobra, ale zaraz to znajdę. To mnie wkurza w sobie. Często tak mam, że zwłaszcza z jakimś sprzętem, że coś gdzieś odłożę, nie skupię się na tym, tak? Tylko coś gdzieś tak właśnie odłożę bezsensownie, nie wiem gdzie i później muszę tego szukać. Mnóstwo czasu się na to traci, muszę tego pilnować. To jest coś, co muszę od siebie tego wymagać, żeby odkładać rzeczy na to miejsce, gdzie jest ich miejsce, ponieważ jak mogę wymagać później skrupulatności i takiej rzetelności i pilnowania sprzętu od ludzi, skoro sam tego nie robię. Trzeba być wzorem, trzeba być wzorem. E, to jest bardzo ważna sprawa. To jest jedna rzecz, czyli gdzieś mi się to zgubiło, ale zaraz znajdę. Druga sprawa, nie mogę dzisiaj nic jeść, jakaś masakra, nie mogę dzisiaj nic absolutnie jeść, ale na szczęście tylko do godziny czternastej trzydzieści, juhu! Ale już jestem głodny, jest po dziewiątej, już jestem obrzydliwie głodny. W każdym razie dzisiaj jadę na badania, mam, będę miał robione U S G jamy brzusznej, tak jak kobieta w ciąży. W każdym razie muszę zrobić U S G jamy brzusznej, może kiedyś Wam powiem z jakiego powodu, nieważne, muszę to zrobić tak kontrolnie. Ostatnio robiłem sobie badania krwi i wyszły świetnie, także jest, jest dobrze i dzisiaj jest właśnie to U S G. Zobaczymy, jak to będzie. Najgorsze, że nic nie mogę jeść. No nic, w każdym razie idę teraz poszukać tej właśnie zaczepki na telefon. To teraz dobre wiadomości. Udało mi się w końcu to znaleźć. Tak, taką małą pierdołkę, więc za chwileczkę to zamienimy i wrzucimy to i będzie ok. Pyk! I już działa. Super, moi drodzy. Zatem dobra wiadomość, udało się znaleźć zaczep do telefonu. Druga bardzo dobra wiadomość to właśnie mam światła, a wczoraj w ogóle tego światła nie włączyłem. Nie wiem dlaczego i tak trochę wydaje mi się, że ten wczorajszy vlog był trochę ciemny, ale będziemy to poprawiać, naprawdę, cały czas będziemy to poprawiać, także dziękuję Wam za wszystkie uwagi, sugestie, jak macie jakieś pomysły, jak możemy to jeszcze poprawić, jak możemy to wzbogacić, to dodawajcie jakieś swoje, swoje pomysły, przykłady, tak, jakichś innych nagrań, co możemy sobie podpatrzeć od innych twórców, żeby to wyglądało jeszcze lepiej, żeby to było jeszcze lepiej zrobione. Ale oczywiście bez przesady, bo tak jak mówię, ja mam swoją pracę, mam co robić, nie mogę się tylko i wyłącznie skupiać na tym, żeby kręcić dla Was tego typu vlogi, bo to nie jest moja główna działalność, ok? To robimy sobie tak, for fun i przy okazji. I trzecia bardzo fajna wiadomość to wczoraj wieczorem opublikowałem na swoim profilu prywatnym Że chciałbym się wybrać do Bukowiny Tatrzańskiej i czy ktoś tam nie ma do polecenia jakiegoś noclegu. No i dostałem kilkanaście poleceń różnego rodzaju fajnych hoteli, różnego rodzaju jakichś willi, gdzie można zamieszkać. I również odezwały się dwie osoby, które mają tam właśnie swoje własne ośrodki, więc super, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj będę dogrywał temat ze znajomymi, no i być może niedługo pojawimy się w tej Bukowinie Tatrzańskiej. Tylko jest jeszcze jeden problem. Muszę kupić koła zimowe. Nie mam kół zimowych, a to już by trzeba było się wybrać. Jak w listopadzie się idzie w góry, to już warto mieć zimówki. No nic, trzeba to też załatwić. Okej, zabieramy się za pracę. Zaraz Wam pokażę wyniki wczorajszej kampanii. Zobaczcie, wczoraj na reklamę zeszło nam sześćdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt sześć groszy i zapisało się sto dwadzieścia pięć osób, czyli mamy sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt sześć podzielone na sto dwadzieścia pięć to się równa pięćdziesiąt cztery grosze za każdy pozyskany adres e-mail. A dzisiaj to wychodzi jeszcze lepiej, ponieważ mamy wydane dziesięć złotych i osiemdziesiąt dwa grosze. Zapisało nam się dwadzieścia pięć osób, czyli mamy dziesięć, dziesięć złotych i osiemdziesiąt dwa grosze podzielone na dwadzieścia pięć to się równa czterdzieści trzy grosze. No dzisiaj przyszedłem samego siebie, naprawdę to jest super i ta reklama będzie sobie hulała do godziny osiemnastej, bo o dziewiętnastej webinar. Zmieniłem jeszcze jedną rzecz w prezentacji na, na webinar i kurczę, naprawdę wierzcie mi, że to, co ci ludzie dostaną, dostaną to bezpłatnie. To jest super rzecz, że nawet jak nie skorzystają z tej opcji premium, nie kupią tego produktu, to i tak dostaną rzeczy, które bardzo im pomogą w nauce i to mnie mega cieszy, tak, że bez względu na to, czy ktoś kupi, czy nie, to i tak dostanie naprawdę konkretną wartość. A może się z czasem przekona, jednak uzna, że warto zainwestować w tą płatną wersję. W każdym razie mam takie trochę poczucie, że naprawdę udaje mi się troszeczkę ciut zmienić to podejście do szkoły, do szkolnictwa, do nauki, że ta nauka może być prosta, może być szybka, można się uczyć trochę inaczej, można trochę inaczej podejść do tej nauki, tak? Nie, nie trzeba robić jakichś miliony powtórek, można sobie to troszeczkę zmienić i to mnie cieszy, naprawdę to mnie po prostu cieszy. trzynasta piętnaście, za godzinę i piętnaście minut wreszcie mam to badanie. Puh, jestem głodny. Tak, jestem już naprawdę, naprawdę głodny. W międzyczasie przygotowywałem wszystko na dzisiejszy wieczorny webinar. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak wygląda platforma webinarowa i ja tu sobie mogę przełączać slajdy, jak to wszystko będzie wyglądało. Tak więc tu mam podgląd slajdów, co i jak, wszystko tu, ale mogę sobie między tymi slajdami gdzieś tam skakać. Tak, więc tak to, tak to wygląda. Ponadto, o, tu jest kamerka, widzicie w tej chwili siebie, jak widzicie siebie.
Ok, więc można zrobić, więc tu będą ludzie mnie widzieli, aczkolwiek kamera chyba nie będzie włączona na całe szkolenia, tylko na początku, żeby nie obciążać za bardzo łącza. Tu będziemy mieli listę uczestników, no i tu jest czat. Także tak wygląda nasza platforma, przez którą prowadzimy szkolenia online. I do prowadzenia webinarów ja wykorzystuję platformę ClickWebinar. Ona jest zrobiona przez firmę Implix, to jest ta sama firma, która jest właścicielem GetResponse. I co prawda to rozwiązanie nie jest najlepsze, tak? Być może są jakieś lepsze pokoje webinarowe. Czasami zdarzało się, że to, to rozwiązanie nas zawiodło. Coś się przerywało, coś było nie tak z dźwiękiem, ale nie ma lepszej alternatywy. Poza tym intuicyjnie jego się bardzo łatwo obsługuje. Nie do końca pasuje mi rozwiązanie prowadzenia webinarów na YouTubie. Wolę to robić tutaj w takim zamkniętym ekosystemie. No i też jakby mamy większą kontrolę nad tym, mamy dokładne statystyki, ile ludzi wychodziło, kiedy, w jakim momencie. Można to później bardzo łatwo przeanalizować. Jest też opcja nagrywania tych webinarów, ale ja nie nagrywam. Ja uważam, że kto jest na żywo, ten dostaje wartość, a kogo nie ma, to niech przyjdzie na powtórkę. Tak, tak w takim modelu działamy. I rozumiem, że komuś się to może nie podobać, że a jak to ja bym chciał zobaczyć i kupić i być może wtedy bym kupił od Ciebie, no ale jak idziesz gdzieś, nie wiem, wieczorem, idziesz o pierwszej w nocy przez jakieś miasto, to masz pretensje, że jest zamknięty jakiś sklep obuwniczy, no nie, jest pierwsza w nocy, więc taki model działania przyjął właściciel tego sklepu i my też przyjmujemy taki, no i tyle. Lecimy na badanie, a co jest ważne, żeby mieć ze sobą, jak się idzie do lekarza? Oczywiście książkę. Bez względu na to, czy jesteśmy umówieni na godzinę, bo ja jestem niby umówiony na czternastą trzydzieści, ale jak to bywa u lekarzy, bywa różnie, więc po co się denerwować, że kolejka, że ludzie. Lepiej mieć książkę, poczytasz coś mądrego i od razu żyje się lepiej. I już po badaniu zdrowy, do roboty. Ostatnie testy przed webinarem. Tu proszę bardzo jest mój ekran, tu jest Kamil, <laughs> który pomaga mi w, te, w takich kwestiach technicznych i nie tylko technicznych. Także całe zaplecze mamy gotowe. No i o dziewiętnastej startujemy. Zaczynamy webinar. Już jesteśmy na wizji. Halo, halo, dzień dobry, dobry wieczór. Witajcie moi drodzy. Już tu mamy trochę osób. Napiszcie na czacie, taka pierwsza próba, jeszcze sobie zrobimy taką próbę za pięć, siódma. Napiszcie, jak mnie słychać, jak mnie widać, w skali od jeden do dziesięciu.
Par bonheur, ils ont tout fait pour abréger mes souffrances, m'ont soigneusement sélectionné pour des C D D.
Jesteśmy po webinarze, poszło naprawdę dobrze, zatem świętujemy.
Anniversaire, je ferai mes tout premiers pas sur le noir chemin de l'enfer vers
Jeszcze jedna sprawa. Jak wrzuciłem na Facebooka pomysł z tym, że będziemy robić tego typu nagrania, to dostałem w prywatnej wiadomości takie pytanie, że a czemu nie chcesz robić tego codziennie jak Krzysiek Gonciarz? No, Krzysiek jeździ po tej Japonii, tak ma co pokazać, jest dla nas coś innego, coś egzotycznego, a moje życie tak nie wygląda. Moje życie często wygląda tak, że ja wstaję, idę biegać, biorę prysznic, jem śniadanie, pracuję. Schodzę na kawę, pracuję, schodzę na obiad, pracuję, no i później już schodzę i tam spędzam czas z rodzinką. I tak czasami jest od poniedziałku do piątku, czasami do soboty, no często w weekendy gdzieś wyjeżdżamy, tak? No to wtedy wygląda to trochę inaczej. No ale nie sądzę, żeby cały czas ten powtarzalny cykl był dla Was jakoś bardzo interesujący. Oczywiście będę się starał pokazywać, tak jak już mówiłem, rzeczy tego, takie z zaplecza, tak jak właśnie robimy webinary, jak to wygląda. Jutro może opowiem o testach, jak przeprowadzamy testy, na przykład stron zapisu, jak to wygląda. O reklamach za dużo jeszcze nie powiem, no mamy pewnego rodzaju swoje takie kruczki, swoje, swoje rzeczy wytestowane i nie chcę na razie o tym głośno mówić, bo to nam daje po prostu przewagę konkurencyjną, tak? Mamy takie rzeczy zrobione, których nie ma nasza konkurencja, które ciężko powielić, jak się nie wie dokładnie od zaplecza, a jak ktoś to tylko widzi i myśli, że ja zrobię tak samo i osiągnę efekty, no nie do końca. Także e, o pewnych rzeczach mogę opowiedzieć, o pewnych jeszcze nie, o pewnych jeszcze nie. Ale e, napiszcie mi też w komentarzach, jakby czy tego typu forma Was interesuje, tak? Czy właśnie e, gdy opowiadam o narzędziach, o statystykach, gdy podaję jakieś cyferki, jakieś wyliczenia, e, czy to jest coś, co, co Was interesuje? No i piszcie, przede wszystkim piszcie w komentarzach też, co byście chcieli zobaczyć w tego typu nagraniach, co dokładnie, może macie jakieś pytania, może coś Was nurtuje. Ja chętnie odpowiem, o ile oczywiście będę mógł, o ile oczywiście, jeżeli coś w jakiś sposób pracowałem z klientami, no i jeżeli mam zgodę, zielone światło ze strony klienta, no to oczywiście też mogę pewnego rodzaju case'y, case'y opowiedzieć, ale wolałbym mówić o swoim własnym biznesie. Więc jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie poniżej w komentarzach.